Witajcie, bracia i siostry. Z ogromną radością witam wszystkich, którzy do nas dołączyli w tym szczególnym momencie. Dziś jesteśmy tutaj, aby zastanowić się nad tematem, który głęboko porusza nasze dusze i zaprasza nas do spojrzenia w głąb siebie z nadzieją i wiarą. Tematem, który będziemy eksplorować, jest modlitwa Carlo Acutisa, która przyniesie światło w Twoje ciemne dni. Carlo Acutis, młody człowiek, który żył w latach 1991-2006, jest inspirującym przykładem wiary i oddania, nawet w obliczu życiowych trudności. Zostawił dziedzictwo, które wciąż świeci jasno, szczególnie dla tych z nas, którzy stają w obliczu wyzwań. Jego życie było naznaczone głęboką więzią z Bogiem, a on zawsze szukał obecności boskiej w każdym aspekcie swojego życia. Modlitwa, którą dziś podzielimy się, jest odzwierciedleniem tej nieustannej poszukiwania światła i nadziei. Czasami życie może wydawać się przytłaczające, a wyzwania mogą nas zniechęcać. Wszyscy przeżywamy dni, gdy ciemność zdaje się wkraczać w nasze serca i umysły. W takich momentach niezwykle ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa jest potężnym narzędziem, które łączy nas z boskością i przynosi pokój. Modlitwa Carlo Acutisa zaprasza nas do otwarcia naszych serc i pozwolenia, aby światło Boga przeniknęło nasze najciemniejsze dni. W trakcie tego wideo zbadamy istotę modlitwy Carlo i jak może ona nas prowadzić w czasach smutku i niepewności. Zapraszam Cię, drogi widzu, do poświęcenia chwili na refleksję i introspekcję. Pomyśl o sytuacji lub wyzwaniu, z którym się teraz zmagasz, i o tym, jak modlitwa może być źródłem pocieszenia i jasności. Zanim jednak zanurzymy się w modlitwę, chciałbym przypomnieć wszystkim, że jesteśmy tutaj razem jako wspólnota zjednoczona w wierze. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, serdecznie Cię do tego zachęcam. W ten sposób będziesz mógł śledzić nasze filmy, które zawsze są tworzone z dużą troską i poświęceniem. Oczywiście, nie wahaj się zostawić komentarza poniżej. Chcemy usłyszeć o Twoich doświadczeniach i o tym, jak modlitwa wpłynęła na Twoje życie. Dzielenie się swoją historią może oświetlić drogę komuś, kto potrzebuje usłyszeć Twoje słowa. Wracając do modlitwy Carlo Acutisa, ważne jest, aby podkreślić, że był to młody człowiek, który rozumiał moc Eucharystii i obecności Chrystusa w naszym życiu. Mówił, że Eucharysta jest jego autostradą do nieba. Ta głęboka wizja przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych chwilach obecność Boga jest zawsze dostępna dla nas, a modlitwa jest drogą, aby ją osiągnąć. Podczas tego wideo będziemy kontemplować poszczególne części modlitwy i omawiać, jak możemy je zastosować w naszym codziennym życiu.
Może warto wziąć papier i długopis. Zapisz słowa, które poruszają Twoje serce i które chciałbyś zabrać ze sobą. Modlitwa jest formą dialogu z Bogiem, a im bardziej otwieramy się na tę rozmowę, tym więcej światła możemy wnieść do naszych żyć. W miarę postępu zachęcam Cię do pozwolenia sobie na odczucie obecności Boga w swoim życiu. Pamiętaj, że modlitwa to nie tylko recytacja słów, to szczere spotkanie z Stwórcą. Sam Carlo Acutis pokazał nam, że prostota i szczerość w naszej komunikacji z Bogiem mają moc przekształcania naszych żyć. Zatem poświęć chwilę na wygodne usadowienie się, weź głęboki oddech i otwórz swoje serce. Razem odkryjemy, jak modlitwa Carlo Acutisa może oświetlić nasze drogi i przynieść nadzieję nawet w najciemniejsze dni. Pozostańcie z nami, ponieważ wkrótce zanurzymy się w tę przekształcającą modlitwę i odkryjemy, jak może ona nas prowadzić w naszej duchowej podróży. Fragment z listu do Filipian 4, 6-7 oferuje nam głęboki fundament do refleksji nad modlitwą Carlo Acutisa i jej mocą w przynoszeniu światła w ciemnych dniach. Apostoł Paweł zachęca nas, abyśmy nie martwili się o nic, ale we wszystkich okolicznościach przedstawiali nasze prośby Bogu w modlitwie. To zaproszenie do całkowitego oddania się Bogu, gdzie życiowe troski i niepokoje są kładzione przed Nim. Istota tego fragmentu to niezachwiana ufność w Boga, która pozwala nam doświadczyć pokoju, który przewyższa ludzkie zrozumienie. W momentach trudności, gdy chmury niepokoju i rozpaczy unoszą się nad naszymi głowami, naturalne jest, że czujemy się zagubieni i bez celu. Niemniej jednak modlitwa Carlo Acutisa, która poszukuje obecności Boga w obliczu trudności, doskonale współbrzmi z przesłaniem Pawła. Acutis, młody człowiek, który intensywnie przeżywał swoją wiarę i dostrzegł znaczenie Eucharystii, pokazał, że nawet w czasach niepewności i bólu modlitwa może być latarnią, źródłem jasności i pocieszenia. Kiedy Paweł wspomina, że pokój Boży strzeże naszych serc i umysłów, przypomina nam, że ten pokój nie oznacza braku problemów, ale boską obecność, która nas wspiera w ich obliczu. Kiedy oddajemy się Bogu w modlitwie, otwieramy nasze serca na pokój, który pochodzi z wysoka, ten, który pozwala nam stawić czoła wyzwaniom spokojem i odwagą. Modlitwa Carlo Acutisa, często koncentrująca się na dążeniu do głębszej jedności z Bogiem, jest wyrazem tego pragnienia pokoju i jasności pośród burzy. Zaufanie do Boga, które objawia się w Filipian 4, 6-7, jest potężnym przypomnieniem, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Lęk może być przytłaczający, ale modlitwa zaprasza nas do przyniesienia naszych trosk na ołtarz i pozostawienia ich tam. To nie oznacza, że trudności znikną natychmiast, ale że zostaniemy wzmocnieni, aby stawić im czoła. Modlitwa Carlo Acutisa nie jest więc tylko błaganiem o ulgę, ale poszukiwaniem głębszej więzi z Bogiem, który daje nam odwagę do dalszej drogi, nawet gdy droga jest ciemna. Czasami możemy być kuszeni, aby uwierzyć, że nasze modlitwy nie mają znaczenia lub że Bóg jest daleko.
Jednak fragment z Filipian zachęca nas do wytrwałości, do nierezygnowania zwracania się do Boga w poszukiwaniu pokoju i nadziei. Każda modlitwa to ziarno zasiane w żyznej glebie, które może zakwitnąć w nieoczekiwany sposób. Modlitwa Carlo Acutisa odzwierciedla tę niezachwianą wiarę, w której szukał obecności Boga w swoim życiu i w życiu innych. Jego oddanie i miłość do Eucharystii są świadectwem tego, że modlitwa nie polega tylko na proszeniu, ale na byciu w komunii z Stwórcą i pozwoleniu, by Jego światło oświetlało nasze drogi. W najciemniejsze dni, gdy lęk staje się przytłaczający, modlitwa staje się aktem oporu. Zwracając się do Boga, afirmujemy, że nawet w obliczu burzy wybieramy zaufanie do Niego. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, jest boską odpowiedzią, która nas otacza i wzmacnia, pozwalając nam iść naprzód. To właśnie w tej przestrzeni oddania i zaufania znajdujemy prawdziwą istotę modlitwy Carlo Acutisa, wezwanie do światła, które świeci w ciemności, światła, którym jest Chrystus. Dlatego gdy stajemy przed dniami niepewności i lęku, możemy inspirować się modlitwą Carlo Acutisa i słowami Pawła w Filipian. Przenosząc nasze troski do Boga, znajdujemy bezpieczną przystań i pewność, że niezależnie od okoliczności, On jest z nami. Pokój, który płynie z modlitwy, jest światłem, które rozprasza ciemności, przewodnikiem, który prowadzi nas przez trudności, oraz stałym przypomnieniem, że obecność Boga jest naszą siłą i nadzieją, nawet w najciemniejszych chwilach. Refleksja nad obecnością Boga w naszych cierpieniach staje się szczególnie znacząca, gdy rozważamy werset z Psalmów 34, 18, który zapewnia, że Pan jest blisko tych, którzy mają skruszone serce i ratuje tych, którzy mają przygnębionego ducha. Ten werset zaprasza nas do uznania, że nawet w najciemniejszych doświadczeniach naszego życia Bóg się od nas nie oddala. Wręcz przeciwnie, On jest obecny, oferując pocieszenie i nadzieję. Cierpienie jest rzeczywistością ludzkiej kondycji. Wszyscy w pewnym momencie stawiamy czoła wyzwaniom, które nas testują, które sprawiają, że czujemy się zaniepokojeni i samotni. Jednak to właśnie w tych trudnych chwilach możemy znaleźć pocieszenie w boskich obietnicach. Kiedy czujemy się złamani, to wezwanie, by zwrócić się do Boga, szukając schronienia w Jego obecności. Modlitwa Carlo Acutisa odzwierciedla tę dążność do bliskości z Boskim. On, młody człowiek żyjący w świecie pełnym rozproszeń i wyzwań, znalazł swoją siłę w wierze i w połączeniu z Bogiem, stając się inspirującym przykładem, jak można szukać światła w czasach ciemności. Obecność Boga w naszych cierpieniach nie oznacza, że będziemy wolni od bólu czy trudności. Zamiast tego zapewnia nas, że nie jesteśmy sami w naszej walce. Kiedy stawiamy czoła momentom rozpaczy, łatwo jest stracić nadzieję i poczuć, że ciemność nas pochłania.
Jednak psalm przypomina nam, że nawet gdy nasze serca są złamane, Bóg jest tam, gotowy, by nas podnieść i prowadzić przez burzę życia. Modlitwa Carlo Acutisa, która prosi Boga, aby przyniósł światło w nasze ciemne dni, jest potężnym świadectwem, jak wiara może pomóc nam znaleźć jasność w cieniu. Uczy nas, że wzywając obecność boską, możemy znaleźć pocieszenie i siłę. Światło, którego szukamy, nie jest tylko tymczasową ulgą, ale trwałą wskazówką, która pomaga nam nawigować przez trudności. To światło pozwala nam dostrzegać więcej niż tylko natychmiastowy ból i przypomina, że nawet w obliczu cierpienia Bóg ma większy plan dla naszych żyć. Kiedy czujemy się przytłoczeni, istotne jest, aby pamiętać, że nasza wrażliwość może stać się źródłem siły. Uznając nasze słabości i otwierając nasze serca dla Boga, pozwalamy Mu wejść i działać w nas. Doświadczenie Carlo Acutisa pokazuje nam, że wiara to nie tylko bierne przekonanie, ale aktywne dążenie do obecności Boga, nawet w obliczu trudności. Nie tylko modlił się, ale także żył swoją wiarą w praktyczny sposób, pomagając innym i dzieląc się miłością Chrystusa. Psalmy zapraszają nas do refleksji nad tym, jak w momentach bólu możemy stać się narzędziami światła dla innych. Tak jak Carlo Acutis starał się przynieść pocieszenie i nadzieję poprzez swoją wiarę, jesteśmy wezwani, aby czynić to samo. W czasach kryzysu możemy znaleźć sposoby na wsparcie tych, którzy są wokół nas, dzieląc się światłem, które otrzymaliśmy od Boga. Ta dzielność nie tylko pomaga nam, ale także może być latarnią nadziei dla tych, którzy zmagają się z trudnościami. Obecność Boga zachęca nas do tego, abyśmy się nie poddawali, nawet gdy wszystko wydaje się ponure. Kierując się do Niego, odnajdujemy nie tylko pokój, ale również odnowienie nadziei. Modlitwa jest kluczem, który pozwala nam otworzyć serce i otrzymać siłę oraz mądrość, jaką tylko Bóg może ofiarować. Modląc się jak Carlo Acutis, prosząc, aby światło Boga przeniknęło nasze ciemne dni, afirmujemy naszą ufność w Jego dobroć i miłosierdzie. Dlatego, stawiając czoła trudnościom życia, zawsze pamiętajmy, że Bóg jest obok nas, gotów pomóc nam dźwigać nasze ciężary. Szukając Jego obecności, stajemy się bardziej świadomi światła, które On oferuje, nawet w najbardziej wymagających okoliczności. Niech modlitwa Carlo Acutisa zainspiruje każdego z nas do poszukiwania tej boskiej światłości w naszym życiu, przynosząc nadzieję i odnowienie każdego dnia. Życie jest pełne wyzwań i trudności, które często wydają się nie do pokonania. W chwilach ciemności, gdy lęk i rozpacz grożą, że nas pochłoną, istotne jest, aby pamiętać, że modlitwa i szczere dążenie do obecności Boga mogą przynieść światło i nadzieję. Fragment z Ewangelii Mateusza 7:7 przypomina nam o znaczeniu wytrwałości w modlitwie, gdzie Jezus uczy nas, abyśmy szukali, pukali i prosili.
Ta wiadomość jest zaproszeniem do wytrwałości, zaufania i wiary w Boga, który zawsze jest gotów nas wysłuchać. Modlitwa Carlo Acutisa odzwierciedla tę nieustanną tęsknotę za Bogiem, szczególnie w trudnych czasach. On, nawet w młodym wieku, zrozumiał, że modlitwa nie jest tylko aktem proszenia, ale głębokim połączeniem z boskością. To właśnie dzięki modlitwie znajdujemy siłę, aby stawić czoła burzom życia, a w tej intymnej rozmowie możemy doświadczyć pokoju, który, jak naucza Filipian 4, 6-7, przewyższa wszelkie zrozumienie. Ten pokój, który pochodzi od Boga, jest darem, który pomaga nam przejść przez trudności z sercem spokojnym i pełnym zaufania. Wytrwałość w modlitwie uczy nas, aby się nie poddawać, nawet gdy odpowiedzi wydają się odległe lub gdy dni ciągną się w bólu i niepewności. Zaufanie Bogu to akt wiary, który napędza nas do kontynuowania poszukiwań, nawet gdy sytuacja wydaje się beznadziejna. Tak jak Carlo Acutis poświęcił się, aby autentycznie i głęboko żyć swoją wiarą, jesteśmy wezwani do intensywnego poszukiwania obecności Boga w naszym życiu. Modlitwa powinna być stałą praktyką, schronieniem, w którym możemy wylać nasze zmartwienia, lęki i niepokoje przed Panem. Kiedy przedstawiamy nasze prośby Bogu, nie tylko wyrażamy nasze potrzeby, ale również uznajemy naszą słabość i zależność od Niego. To oddanie jest kluczowe, abyśmy mogli doświadczyć pokoju obiecanego przez Pawła w jego liście do Filipian. Modlitwa staje się więc środkiem przemiany nie tylko naszej sytuacji zewnętrznej, ale przede wszystkim wnętrza. W świecie, który często promuje strach i lęk, modlitwa oferuje nam bezpieczną przestrzeń, w której możemy być szczerymi zarówno wobec Boga, jak i siebie. Praktyka modlitwy uczy nas również otwierać nasze serca i uszy, aby usłyszeć głos Boga. Często koncentrujemy się na naszych prośbach i zapominamy, że modlitwa to rozmowa. Ważne jest, aby w trakcie poszukiwań również starać się usłyszeć, co Bóg chce nam powiedzieć. On może nie odpowiedzieć w sposób, jaki sobie wyobrażamy, ale zawsze zaoferuje nam potrzebne prowadzenie i mądrość, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze. Ponadto modlitwa Carlo Acutisa zaprasza nas do poszukiwania osobistej i intymnej relacji z Chrystusem. Ta relacja nie polega tylko na proszeniu i otrzymywaniu, ale na ciągłym zobowiązaniu do życia zgodnie z naukami Jezusa. Prawdziwe znaczenie modlitwy polega na tym, aby stawać się coraz bardziej podobnym do Niego, kochać i służyć bliźnim, znajdować radość w małych rzeczach i ufać, że nawet w trudach jesteśmy kształtowani na obraz Boga. Modlitwa pomaga również odnawiać naszą perspektywę. Kiedy się modlimy, przypominamy sobie, że istnieje większa siła, która nas wspiera i że nawet w naszych najciemniejszych momentach nie jesteśmy sami. Ta świadomość daje nam odwagę, by iść naprzód, nawet gdy okoliczności wydają się niemożliwe.
Miłość Boża jest kotwicą, która utrzymuje nas mocno, nawet w najgwałtowniejszych burzach. Refleksja nad znaczeniem modlitwy oraz przesłaniem wytrwałości, które odnajdujemy w Ewangelii Mateusza 7:7, zachęca nas do pielęgnowania ducha odporności i zaufania. Modlitwa Carlo Acutisa jest świadectwem tego, że nawet gdy życie stawia przed nami poważne wyzwania, zawsze istnieje droga do światła i nadziei. Dzięki modlitwie możemy odnaleźć nowy sens i cel, nawet w naszych najciemniejszych dniach. W dalszej części znajdziemy modlitwę, która pomoże nam szukać tego światła i umacniać naszą wiarę w trudnych czasach. Panie Boże, Stworzycielu Wszechświata i wszystkiego, co w nim, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem pragnącym Twojej obecności. W obliczu trudności i niepewności, które napotykamy, szukam światła, które pochodzi od Ciebie, tak jak Carlo Acutis, który w swoim krótkim życiu potrafił dostrzegać piękno i głębię wiary w codzienności. Niech uczę się z jego przykładu i podążam drogą prowadzącą do Twojej nieskończonej miłości. Ojcze, w chwilach ciemności, gdy wyzwania wydają się nie do pokonania, a wątpliwości przenikają mój umysł, wołam o Twoje prowadzenie. Niech światło Chrystusa oświetli moją drogę, rozpędzając cienie, które próbują zapanować nad moim bytem. Pomóż mi dostrzegać, że nawet w najciemniejszych godzinach nadzieja znajduje się w Twoich ramionach. Niech moje zaufanie do Twojej opatrzności rośnie, nawet gdy nie rozumiem Twoich planów. W każdym kroku, który stawiam, niech czuję Twoją obecność u mego boku, prowadzącą mnie w decyzjach i wzmacniającą mnie w słabościach. Niech będę miał odwagę jak Carlo, który nie bał się być innym, żyjąc Ewangelią w pełni, świadcząc miłość Chrystusa w swoim życiu. Niech będę odzwierciedleniem tej miłości, przynosząc pocieszenie tym, którzy go potrzebują, i nadzieję tym, którzy czują się zagubieni. Panie, na mojej drodze spotykam wiele osób, które, jak ja, stają w obliczu swoich własnych bitew. Niech będę narzędziem pokoju i światła w ich życiu. Niech poprzez proste działania, gesty życzliwości i zrozumienia pokażę piękno Twojego przesłania. Niech moje życie będzie żywym świadectwem, że prawdziwe szczęście znajduje się w Twojej miłości i dzieleniu się tym, co mamy najlepszego z innymi. W każdej chwili ucisku przypominaj mi, że nie jestem sam. Niech zawsze spoglądam w górę, szukając Twojej twarzy i pamiętając, że w Tobie jest większy cel. Niech trudności nie sprawiają, że stracę nadzieję, ale niech mnie wzmacniają, prowadząc do głębszej i autentycznej wiary. Niech, jak Carlo, znajduję radość w małych rzeczach i cenię każdą chwilę jako cenny dar. Panie, spraw, abym był wdzięczny.
Niech umiem dostrzegać błogosławieństwa w moim życiu, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Niech wdzięczność przemieni moje serce i sprawi, że będę dostrzegał piękno wokół mnie, nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Niech w każdą nową poranek budzę się z pewnością, że Twoje miłosierdzie się odnawia, a każdy dzień jest nową szansą na życie dla Ciebie. W moim sercu pragnę, aby płomień Twojej miłości nieustannie płonął. Niech nigdy nie zapomnę o znaczeniu Eucharystii, tak jak Carlo Acutis. Niechaj będę się karmił tym niebiańskim pokarmem, który jest źródłem siły i odnowy. Niech komunijne połączenie z Tobą sprawi, że będę wzrastał i dojrzewał w wierze, abym mógł być latarnią światła dla tych, którzy są wokół mnie. Gdy burze życia się podniosą, niech znajdę schronienie w Tobie. Niech w chaosie będę bezpieczną przystanią dla innych, oferując słowa otuchy i gesty miłości. Niech światło, które emanuje od Ciebie, świeci przeze mnie, niosąc nadzieję dla serc, które znajdują się w rozpaczy. Panie, w każdej modlitwie, w każdej prośbie, niech pamiętam o znaczeniu wstawiennictwa. Niech przenoszę intencje tych, którzy mnie otaczają do Ciebie, modląc się o uzdrowienie, pokój i pojednanie. Niech moje życie modlitwy będzie mostem między niebem a ziemią, gdzie potrzeby świata mogą być przedstawione przed Tobą, ufając w Twoją dobroć i współczucie. W każdym akcie miłości niech dostrzegam Twoją obecność. Niech będę agentem zmiany, dotykając żyć i przynosząc światło, które pochodzi od Ciebie. Niech moje serce będzie zawsze otwarte na słuchanie i przyjmowanie, idąc razem z tymi, którzy cierpią i potrzebują wsparcia. Niech uczę się kochać, jak Ty nas ukochałeś, bez mar, bez warunków. A gdy samotność lub zniechęcenie zapukają do drzwi, niech szukam schronienia w Twoim słowie. Niech pisma będą przewodnikiem w moim życiu, przynoszącym pocieszenie i jasność w chaosie. Niech w obietnicach miłości i zbawienia znajdę siłę potrzebną do kontynuowania drogi, zawsze w kierunku światła, które nigdy nie gaśnie. Panie Boże, wołając o Twoją pomoc, moje serce kieruje się ku Twojej nieskończonej dobroci i miłosierdziu. Aby w każdym kroku mojego życia mogłem odczuwać Twoją obecność prowadzącą mnie, jak delikatny powiew wiatru, który zachęca mnie do działania, nawet gdy droga wydaje się stroma i pełna przeszkód. Pomóż mi pamiętać, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach istnieje większy cel, którego często nie potrafię zrozumieć. Niech moja ufność w Ciebie będzie mocna, wiedząc, że Twoja mądrość przewyższa moją, a Twoja wizja obejmuje to, co wykracza poza moje zrozumienie. O Panie, niech nigdy nie umknie mi piękno, które kryje się w Twoich planach. Niech nauczę się patrzeć na trudności jak na możliwości wzrostu i nauki. W każdym wyzwaniu niech znajdę lekcję, zaproszenie do zbliżenia się do Ciebie i umocnienia mojej wiary.
Niech mam pokorę, by zaakceptować to, czego nie mogę zmienić, oraz odwagę, by działać tam, gdzie mogę. Ta dualność niech pomoże mi żyć autentycznie, zawsze szukając prawdy, która pochodzi od Ciebie. W moim życiu pragnę być odzwierciedleniem Twojej miłości. Niech promieniuję pokojem i radością dla tych, którzy stają na mojej drodze. W każdym uśmiechu, w każdej słowie zachęty niech przekażę światło Twojego ducha. Niech potrafię słuchać z otwartym sercem, oferując pocieszenie tym, którzy go potrzebują, i wyciągając rękę do tych, którzy znajdują się w trudnej sytuacji. Niech moje serce będzie przytulnym domem, w którym ludzie znajdą wsparcie i zrozumienie. Panie, niech również nauczę się sztuki cierpliwości. W świecie, który często wydaje się pośpieszny i powierzchowny, niech potrafię docenić czas, szczególnie w relacjach z innymi. Niech pielęgnuję znaczące więzi, w których miłość i zrozumienie będą dominować. Pomóż mi być lojalnym przyjacielem, oddanym partnerem i kochającym dzieckiem. W każdej interakcji niech odzwierciedlam miłość, jaką Ty masz do każdego z nas. Gdy codzienne rozproszenia i zmartwienia będą zagrażać mojemu zbliżeniu do Ciebie, niech znajdę chwilę ciszy i kontemplacji. Niech zarezerwuję czas na medytację nad Twoim słowem, pozwalając, by każdy werset rezonował w moim sercu i kształtował mój charakter. Niech te przerwy będą odnowieniem dla mojej duszy, gdzie mogę uzupełnić się siłą, która pochodzi od Ciebie. Niech, medytując, znajdę klarowność potrzebną do stawienia czoła niepewnościom, które życie przynosi. Panie, w pośpiechu życia niech nigdy nie zapomnę o znaczeniu wdzięczności. Niech codziennie dostrzegam małe i wielkie błogosławieństwa, które mnie otaczają. Niech moje serce będzie źródłem dziękczynienia, przepełnionym uwielbieniem dla Ciebie. Niech w każdym poranku widzę nową szansę na życie z celem, dążąc do bycia najlepszą wersją siebie, zawsze w świetle Twojej miłości. Gdy smutek czy samotność się zbliżą, niech znajdę pocieszenie w Tobie. Niech wiem, że nawet w momentach zniechęcenia Twoja obecność jest stała i wieczna. Niech pamiętam, że nigdy nie jestem sam, bo Twoje towarzystwo jest bezpiecznym schronieniem. Niech otworzę moje serce przed Tobą, dzieląc się swoimi zmartwieniami i pragnieniami, wiedząc, że wysłuchujesz mojej modlitwy. A gdy życie zaprowadzi mnie do spotkania z tymi, którzy są zagubieni lub zniechęceni, niech działam jak latarnia nadziei. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i współczucia, inspirując innych do szukania światła, które pochodzi od Ciebie. Niech będę żywym świadkiem przemiany, która następuje, gdy ktoś w pełni oddaje się Tobie. Na koniec, Panie, niech moja modlitwa będzie ciągłym poszukiwaniem Ciebie. Niech każda chwila, w której zwracam się do Ciebie, będzie okazją do odnowienia i wzrostu. Niech płomień Twojej miłości płonie w moim sercu, oświetlając moją drogę i prowadząc moje kroki. Niech każdego dnia żyję z pewnością, że w Tobie znajduję prawdziwy pokój i radość.
Amen. Zbliżając się do końca naszego rozważania, ważne jest, aby zastanowić się nad głębokością modlitwy Carlo Acutisa i jej wpływem na nasze życie. Żyjemy w trudnych czasach, gdzie ciemność może wydawać się przytłaczająca, a codzienne problemy mogą nas zniechęcać. Niemniej jednak, modlitwa jest światłem, które nas prowadzi, latarnią, która oświetla naszą drogę nawet w najciemniejszych nocach. Carlo Acutis, młody człowiek, który w swojej wierze znalazł siłę do stawiania czoła przeciwnościom, uczy nas, że modlitwa jest intymnym dialogiem z Bogiem. Zachęca nas do szukania boskiej obecności w każdym momencie naszego życia, ufając, że nawet gdy trudności się kumulują, światło Pana nigdy nas nie opuszcza. Jego modlitwa przypomina nam, że powinniśmy pozostać mocni w wierze, pielęgnując osobistą relację z Bogiem i pozwalając, by to połączenie przemieniało nasze serca i postawy. Kiedy staniemy w obliczu ciemnych dni, ważne jest, aby pamiętać, że światło Chrystusa zawsze jest dostępne dla nas. Obiecał, że nigdy nas nie opuści, a ta obietnica jest pewnym fundamentem w momentach niepewności. Modlitwa Carlo inspiruje nas do otwarcia naszych serc, by dopuścić do naszych żyć boską światłość i osie w obliczu burz. To w przestrzeni oddania i zaufania odnajdujemy pokój, nadzieję i kierunek. Jak możemy żyć tym w codziennym życiu? Możemy zacząć od pielęgnowania chwil modlitwy, nawet krótkich, w ciągu dnia. Może to być zaraz po przebudzeniu, w obliczu wyzwania lub tuż przed snem. Kierując nasze słowa do Boga, przedstawiając Mu nasze troski, lęki i radości, pozwalamy, by Jego światło przeniknęło nasze dusze i nas przekształciło. Modlitwa to nie tylko prośba o pomoc, ale otwarcie na miłość Boga, która nas otacza i wzmacnia. Ponadto modlitwa Carlo Acutisa wzywa nas do bycia światłem w życiu innych. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do odzwierciedlania światła Chrystusa w naszych czynach, słowach i postawach. Oznacza to, że powinniśmy być uważni na potrzeby innych, być pocieszeniem dla tych, którzy cierpią i szerzyć nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz. Kiedy pozwalamy, by światło Boga świeciło przez nas, stajemy się narzędziami przemiany w świecie, pokazując, że nawet w trudnych czasach dobroć i miłość mogą przetrwać. Ważne jest, aby pamiętać, że droga wiary nie jest wolna od wyzwań. Wszyscy z nas doświadczają momentów wątpliwości i trudności. Jednak tak jak Carlo Acutis, jesteśmy zaproszeni do spojrzenia poza okoliczności i skupienia się na wiecznej prawdzie, że Bóg jest z nami. On jest naszą skałą i schronieniem, a w Jego obecności znajdujemy siłę i odwagę, by iść naprzód. Kończymy ten rozważanie zaproszeniem. Niech modlitwa Carlo Acutisa nie będzie tylko recytacją, ale codziennym przeżywaniem. Niech faktycznie wnosimy to światło do naszych dni, pozwalając wierze prowadzić i oświetlać każdy nasz krok.
Gdy stawiamy czoła trudnościom, pamiętajmy zawsze, że otacza nas Jego łaska i miłość. Pozwólmy, by światło Boga inspirowało nas do bycia lepszymi, do kochania bardziej i do służenia z radością. Niech każdy z nas stanie się odbiciem światła Chrystusa, przynosząc nadzieję i radość wszystkim, którzy staną na naszej drodze. Gdy będziemy się gromadzić w modlitwie i działaniu, będziemy w stanie stworzyć pozytywny wpływ na życie ludzi wokół nas, w ten sposób spełniając nasze powołanie, by być światłem w ciemności. Niech Bóg błogosławi każdego z Was, a modlitwa Carlo Acutisa niech nadal będzie źródłem inspiracji i siły w waszym życiu. Pamiętajcie, że nawet w najciemniejszych dniach światło Pana nigdy nie gaśnie. Ono świeci przez nas i to właśnie ten blask powinniśmy dzielić ze światem. Niech pokój Chrystusa będzie z wami wszystkimi, teraz i na zawsze.